I będzie do tego okazja na pewno dziś jeszcze nie raz, a my teraz zapraszamy kolejnego gościa. To będzie Jola.
Jola i Jasiu, zespół Feeling.
Zapraszamy ich gorąco, witamy ich oklaskami. Zapraszamy ich gorąco, witamy ich oklaskami. Są.
Witamy serdecznie.
Jola i Jasiu, witamy.
Witamy. Witamy naszych gości. Proszę bardzo, siadajcie. Ja sobie może dokładnie.
Zapraszamy.
Ja siadamy z lewej strony, Jola jest z prawej.
Dziewczynki na prawo, panowie na lewo. To jak w autobusie na szkolnej wycieczce.
Tak, już wiem, kto rządzi tu.
Kto rządzi w zespole? Od razu zapytamy.
No ja za bardzo się nie chcę wypowiadać, ale no powiedzmy, że ja.
Powiedzmy. To się, Jola, chyba wiesz, stało normą, że w zespołach rządzą panie. Ja musiałbym zapytać zespołu Bernadety, kto w waszym zespole rządzi, Robercie? Oczywiście, że Bernadeta.
No to znaczy Jasiu jest moim bardzo dobrym przyjacielem i wsparciem, ale głównie rządzę ja właśnie.
Ale rządzić ktoś musi. Jola, skąd jesteście i jak się zaczęła ta wasza przygoda z muzyką?
Ja mieszkam w Łagiewnikach, Bytom Łagiewniki. Jasiu mieszka w Biskupicach, Zabrze. No przygoda z muzyką zaczęła się dokładnie w 1981 roku. Z tym, że teraz mamy okazję dzięki waszej telewizji bardziej promować Śląsk. I bardzo dziękujemy za tak wspaniałą, liczną publiczność, że Państwo chcecie nas słuchać i chcecie tej wspaniałej muzyki słuchać, bo stwierdziliśmy, że skoro inne regiony w Polsce mogą promować swoje regiony, to dlaczego my nie możemy Śląska? Śląsk jest piękny, ludzie uśmiechnięci, bardzo szczerzy i w związku z powyższym postanowiliśmy promować Śląsk przez przekazanie Państwu naszych dusz w tym kontekście, że po prostu promujemy to przez muzykę. Przez muzykę, przez teksty, przez to przesłanie, żebyście Państwo nas mogli słuchać i radować się i cieszyć naszą muzyką.
Jola, już mi teraz przyszła do głowy, że już są dwie rzeczy, które nas łączą, bo myśmy z Jolą poznali się niedawno. Jola przyjechała do nas ze swoimi nowymi teledyskami. I ja się zastanawiałem przez moment, skąd ja Jolę znam. I dopiero potem przy współudziale mojej żony i szwagierki doszliśmy do wniosku, że ja byłem kiedyś na weselu, na którym Jola doskonale nas bawiła. I teraz, Jola, powiedziałaś, że twoja przygoda z muzyką rozpoczęła się w 1981 roku. To jest dokładnie tak jak ze mną. Moja przygoda ze śląską muzyką rozpoczęła się 2 stycznia 1981 roku, bo ja wtedy przyszedłem na świat i to są początki.
Bardzo dobrze, brawa dla konferencjera.
Jasiu, to teraz tobie oddamy głos. Ty tworzysz muzykę czy słowa? Jak to jest z tobą?
I jedno, i drugie. Bowiem Dużo jeżdżę po Polsce, bo jeżdżę ciężarówką i poznaję miejsca, które są zupełnie inne niż nasze. Stąd była właśnie inspiracja do napisania piosenki Śląska Kuchnia, bo jest najlepsza.
Śląska kuchnia rzeczywiście jest najlepsza, a druga wasza piosenka jest o klachach i to też jest taka rzecz, na którą my tutaj na Śląsku lubimy się umówić, bo my z Bernadetą często poza tym, że nagrywamy, często umawiamy się w pubie Druid na klachy. Kupujemy sobie kafe, latte, tak, wyłącznie i klachamy sobie o wszystkim.
A słuchajcie, a klachać to by można, sami wiecie. Może króciutko wam powiem, tylko ukazał się teledysk Jacek Silski razem ze mną, tylko z tobą.
Co były za klachy potem?
Wchodzę do marketu w Miasteczku Śląskim i taka piękna pani znajoma, bardzo sympatyczna pani, bierze mnie pod rękę i mówi tak: a pani Bernadetto, jak pani pięknie z tym Jackiem śpiewa. Ja mówię, cieszę się, że się podoba. A jak długo już jesteście razem? Ja mówię, już nie jesteśmy, bo Jacek co 2 tygodnie zmienia dziewczyny. Także klachy są, powiem wam, jeżeli są na takim dobrym poziomie, to są super, ale najlepiej śpiewać o klachach.
Dokładnie tak. Najlepiej śpiewać i to Państwu najlepiej chcemy przekazać, jak umiemy. I myślimy, że ta nasza muzyka wpadnie w Państwa ucho i w Państwa serca.
I od dzisiaj na naszej antenie również Jola i Jasiu ze swoimi utworami. Posłuchajcie ich teraz po raz pierwszy. Zapraszamy.
Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Idę sienią, a tam stoją dwie sąsiadki. Oglądają moje niedoprane batki. Jedna głucho, drugo ślepo nie dowidzi. Czy te babki czasem nie są cioci Idzi? Naroz przykludziła się trzecia sąsiadka. 3 godziny rozprawiały o tych batkach. Tak godały, że narobiły auflaufu. A ta głucho przekręciła, że I love you. Ale klachy, ale ploty. Aj, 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 aj. Od niedzieli do soboty. Aj, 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 aj. Czy w galotach, czy w spódnicy. Aj, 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 aj. Czy to w sklepie na ulicy? Aj, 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 aj.
Jaki z tego morał, drogie me sąsiadki, że na sznurze zamiast jajec wiszą bartki? Lepiej nic nie godać, napić się herbatki, bo pomyślą ludzie, ale ładne kwiatki. Ale klachy, ale ploty, aj, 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 aj. Od niedzieli do soboty. Aj, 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 aj. Czy w galotach, czy w spódnicy. Aj, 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 aj. Czy to w sklepie, na ulicy? Aj, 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 aj. Ale klachy, ale ploty. Aj, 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 aj. Od niedzieli do soboty. Aj, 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 aj. Czy w galotach, czy w spódnicy. Aj, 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 aj. Czy to w sklepie, na ulicy? Aj, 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 aj. Czy to w sklepie, na ulicy? Aj, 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 aj.
Jak jada drogą pośród śląskich hołd, myślę sobie, coś bym dzisiaj zjadł. Autem z tobą widza, a tu szynk. Patrza w karta i jakbym dostał w pysk. Hamburgery, mikrowela, róż. Wymyślanki, czasem jakiś woszt. Dziołcha wcisko, że to dobre jest, a ja by chciał po naszemu zjeść. Śląsko Kuchnia takŏ fajnŏ jest, jak warzyła ōma, mama, czasym teść. Rolada, kluski, kapusta to jest to. Potym piwo, no i czujesz, że ho, ho. Ślōnskŏ kuchnia takŏ fajnŏ jest, jak warzyła ōma, mama, czasym teść. Rolada, kluski, kapusta to jest to. Potym piwo, no i czujesz, że ho, ho. W telewizji widzã, warzy jakiś chop. Jŏ bych tego niy jŏd za 100 lŏt. Facet w kitlu wciskŏ ludziōm kit. Jak sprōbujesz, niy zjy tego nikt. Ślōnskŏ kuchnia takŏ fajnŏ jest, jak warzyła ōma, mama, czasym teść. Rolada, kluski, kapusta to jest to. Potym piwo, no i czujesz, że ho, ho. Ślōnskŏ kuchnia takŏ fajnŏ jest, jak warzyła ōma, mama, czasym teść. Rolada, kluski, kapusta to jest to. Potym piwo, no i czujesz, że ho, ho. Ślōnskŏ kuchnia takŏ fajnŏ jest, jak warzyła ōma, mama, czasym teść. Rolada, kluski, kapusta to jest to. Potym piwo, no i czujesz, że ho, ho.
Już mi się chce jeść teraz normalnie.
Jasiu i Jola.
Dokładnie.
Teraz bydymy jeszcze gotować.
To, słuchajcie, to jest bardzo ryzykowne, jakby tak cały czas z nimi być, a oni by o tym jedzeniu śpiewali. To by człowiek ino chcioł maszkycić.